Kocham Polskę, Agata Dziechciarczyk. Wie już przedszkolak mały, że na tle czerwonym widnieje orzeł biały. To symbol państwa polskiego, czyli godło, nie zapomnij tego! Flaga biało-czerwona, nad polskim niebem rozłożona, powiewa w państwowe święta i gdy okoliczność jest wielka. Zapamiętaj również to, polski hymn mazurkiem zwą, naucz się jego słów i śpiewaj jak znów. Jeszcze Polska nie zginęła i nigdy nie zginie, bo przedszkolak od małego zna symbole swej krainie. To nasz ląd, to nasz kraj, nasza Polska naj, naj, naj. Tutaj żyję, tutaj rosnę, kocham swą ojczyznę Polskę.
Pięknie, Juleczko, brawo!
Dziękuję.